Niektórzy ludzie rodzą się, by błyszczeć, a potem znikają w cieniu, bo światło okazało się zbyt okrutne. Agnetha Fältskog. Nazwisko, które większości z nas przywodzi na myśl cudowną kobietę o anielskim głosie, jedną z ikon zespołu ABBA, symbol muzycznego triumfu i kobiecego piękna. Dla tysięcy była uosobieniem doskonałości, marzeniem, idolką, kimś, z kim chciano choć przez chwilę dzielić ten sam świat. Ale to tylko fasada. Za tą bajkową wizją kryje się prawda, której wielu wciąż nie zna, prawda brutalna, niewygodna, bolesna. I właśnie tę prawdę opowiemy dziś, od nadmiernej seksualizacji po pomniejszanie jej talentu. Wszystko to, co zmusiło Agnetę do wycofania się z życia publicznego i wyboru samotności. Dziś ma siedemdziesiąt cztery lata. Żyje z dala od zgiełku, w samotnej posiadłości na wyspie Ekero, z dala od kamer, od fleszy, od hałasu, który kiedyś był jej codziennością. Ta informacja została potwierdzona wielokrotnie. Bliscy mówią, że jest osobą cichą, zamkniętą w sobie, unikającą kontaktu. To boli, zwłaszcza jeśli pamięta się Agnetę sprzed lat, pełną życia, ekspresji, uśmiechu, który mógł rozświetlić stadion. Jej decyzja o odcięciu się od mediów przez długi czas wzbudzała sensacje, plotki, spekulacje. Dopiero niedawno, po siedemnastu latach milczenia, pojawiła się ponownie w telewizji. Ale pytanie pozostaje, dlaczego odeszła? Choć w wywiadach mówiła, że życie z dala od kamer daje jej spokój i spełnienie, wielu sądzi, że to tylko część prawdy. Bo odejście z tak błyskotliwej kariery nie jest decyzją spontaniczną. Musiało wydarzyć się coś więcej. Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do czasów, kiedy była jedną z czterech filarów ABBA. Wtedy właśnie zaczęły się rysy na pozornie idealnym obrazie. Wielu wierzy, że to natarczywe, okrutne traktowanie przez media skłoniło Agnetę do odcięcia się od świata. Była nieustannie nękana, oceniana, sprowadzana do roli kobiecego ciała. Jej wizerunek był wykorzystywany w sposób odczłowieczający, a wszystko to działo się na oczach całego świata. W latach siedemdziesiątych, kiedy ABBA eksplodowała na scenie międzynarodowej, obsesja mediów na punkcie wyglądu Agnety przysłoniła jej talent. Zamiast pisać o jej zdolnościach wokalnych czy udziale w procesie twórczym zespołu, skupiano się na jej figurze, włosach, sukienkach. Zdjęcia, wywiady, programy, wszystko było zdominowane przez seksualizację. Zbliżenia na jej ciało, pozowane sesje, ciągłe pytania o jej wygląd, to wszystko sprawiało, że czuła się jak przedmiot, a nie artystka. Sama Agneta mówiła wprost, jak bardzo było to dla niej upokarzające. I niestety, to nie kończyło się na artykułach. Jej wizerunek jako seks bomby przeniknął do popkultury, a za nim pojawiły się obrzydliwe wiadomości, chore fantazje, nieproszona uwaga mężczyzn z całego świata.
Jej głos, delikatny, emocjonalny, unikalny, był siłą Abby. Ale nie mogła nad nim panować w świecie, który interesował się bardziej jej biodrami niż barwą dźwięku. A przecież była nie tylko wokalistką, była kompozytorką, producentką, wizjonerką. I mimo to, media ją spłycały. Odbierano jej sprawczość. Wielu zapomina, że sukces ma swoją cenę. A cena, którą zapłaciła Agnetha, była samotnością i wycofaniem. Zamiast uznania, fetyszyzacja. Zamiast szacunku, uprzedmiotowienie. Dziś, choć wciąż czujemy jej obecność w muzyce, Agnetha Fältskog zniknęła z naszych ekranów, ale nie z naszych serc. Jej historia to przestroga. Pokazuje, że za blaskiem sławy może kryć się ciemność, której nikt nie chce widzieć. Jeśli kiedykolwiek zachwycałeś się jej głosem, teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o kobiecie, która musiała uciec, by przetrwać. I może właśnie dlatego ten głos brzmi tak prawdziwie, bo rodzi się z cierpienia, które zna tylko nieliczni. Czy sława zawsze oznacza spełnienie? Czy podziw tłumu koi duszę artysty, czy raczej ją rozdziera? Agnetha Fältskog zna odpowiedź aż nazbyt dobrze. Jej historia nie kończy się na listach przebojów, ani na rozdzierającym wykonaniu The Winner Takes It All. Jej prawdziwa opowieść, ta, o której mało kto mówi, rozciąga się między bólem macierzyństwa a medialnym okrucieństwem, między blaskiem sceny a samotnością, której nie widać w światłach reflektorów. Nie była tylko członkinią zespołu ABBA, była matką, partnerką, kobietą. I każda z tych ról wiązała się z bólem, który przez dekady nosiła w milczeniu. Zacznijmy od końca, od jednej z najbardziej bolesnych ran, rozpadu jej małżeństwa z Bjornem Ulvaeusem. Choć media przedstawiały ich jako idealną parę, rzeczywistość była znacznie bardziej skomplikowana. Ich rozwód nie był, jak Agnetha próbowała przekonać opinię publiczną, szczęśliwy. Później sama przyznała w książce As I Am, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, że to była jedynie maska, którą nosiła, by chronić siebie i dzieci. W rzeczywistości cierpienie było głębokie i prawdziwe. Największy cios nadszedł niedługo po rozstaniu. Bjorn bardzo szybko związał się z inną kobietą, co dla Agnety było ciosem prosto w serce. Zmagała się z emocjonalnym chaosem, z żalem, który musiała tłumić w sobie, aż w końcu trafiła na terapię, by spróbować odbudować roztrzaskaną duszę. To właśnie wtedy powstał utwór The Winner Takes It All, dzieło napisane przez Bjorna, lecz wykonane przez Agnetę. I choć tekst opowiadał o ich rozstaniu, Agnetha go zaśpiewała. Z oddaniem, z bólem, z prawdą, której nie dało się ukryć. W jej głosie drgały łzy niewypowiedziane publicznie. Ale dramat w życiu Agnety nie kończył się na rozstaniu. Od samego początku istnienia ABBA, jako kobieta i artystka, musiała walczyć z bezwzględnym światem mediów, który widział w niej nie osobowość, nie talent, lecz seksualny symbol.
W jednym z wywiadów, który obiegł cały internet, dziennikarz z bezczelnością przytoczył cytat o Agnetcie jako posiadaczce najbardziej seksownego tyłka i zapytał, czy to prawda. Germaine Greer, feministyczna myślicielka i autorka The Female Eunuch, nie była zaskoczona. Zauważyła, że nikt nie pytał Agnety o muzykę, tylko o ciało. Jeszcze bardziej dosadnie wypowiedziała się Kinga Marie Halling, odpowiedzialna za kostiumy i makijaż zespołu, podkreślając, jak nieludzkie jest sprowadzanie kobiety do jednej części ciała. A jednak to właśnie robiono Agnetcie, dzień po dniu. Przez lata ciało Agnety stało się tematem publicznej fascynacji, fetyszyzowane w teledyskach, zdjęciach, relacjach prasowych. Zbliżenia kamery, pełne insynuacji komentarze, niechciane wiadomości, to wszystko stopniowo odbierało jej poczucie godności. Agneta sama przyznała, że czuła się przez to wykorzystana i pozbawiona kontroli. Przebywając w centrum światowej uwagi, nie mogła ochronić swojej prywatności. Była oceniana nie za nuty, które komponowała, lecz za kształt swoich bioder. Z czasem zaczęła się zamykać w sobie, unikać kontaktu z prasą, trzymać dystans. Chciała ratować swoją tożsamość, ukryć to, co pozostało jeszcze nienaruszone. Jednak obok medialnego piekła toczyła się inna, bardziej osobista walka, bycie matką i gwiazdą jednocześnie. Agneta często mówiła o rozdźwięku między sceną a domem. Każda trasa koncertowa oznaczała zostawienie dzieci. Każdy wieczór kończyła z poczuciem winy. Bjorn opowiadał o jednym z najboleśniejszych momentów. Po powrocie z trasy ich mała córka nie rozpoznała własnych rodziców. Ten obraz dziecka, które nie wie, kim jesteś, musiał być koszmarem, którego nikt nie chciałby przeżyć. To właśnie te doświadczenia, nie tylko zawodowe, ale też intymne, rodzinne, złożyły się na decyzję Agnety o odejściu. To nie był akt kaprysu. To był krzyk cichego przetrwania. Dlatego dziś, gdy żyje w odosobnieniu, w wiejskiej posiadłości na Ekero, z dala od tłumów, nie należy tego oceniać. To nie słabość, to siła. Być może tylko tak mogła odzyskać spokój. Tylko tak mogła odciąć się od ludzi i sytuacji, które ją zraniły. Bo nawet jeśli nie da się cofnąć czasu, można choć na chwilę odnaleźć ciszę, która leczy. A ty, czy sądzisz, że Agnetha Fältskog została naprawdę zraniona przez świat, który najpierw ją wyniósł na piedestał, a potem porzucił jak zużytą zabawkę? Czy była ofiarą kultury, która bardziej kocha obraz niż duszę? Zostaw swój komentarz i daj głos kobiecie, której często go odmawiano.